Dziękujemy bardzo panu profesorowi Tadeuszowi Grabarczykowi za przybliżenie nam dziejów parafii w Dankowie u samego jej zarania. A teraz przenosimy się do wieku XVII, do czasów, kiedy parafia w Dankowie i sam Danków przeżywa okres chyba największej świetności, a zawdzięcza to rodowi Warszyckich. I o tym właśnie opowie nam pan dr Andrzej Kobus, który na co dzień jest pracownikiem naukowym Uniwersytetu imienia Jana Kochanowskiego w Kielcach. Proszę.
Dzień dobry Państwu. Właśnie tak jak wspomniała tutaj pani prelegentka, jak wspomniał także pan profesor, chciałbym chwileczkę, żebyśmy się zatrzymali na tym XVII wieku, stuleciu, które jest jednym z najlepszych dla Dankowa, jeśli chodzi o pewien sukces miejscowości, jego promocję, znaczenie mieszkańców, określone inwestycje. Ale tutaj muszę Państwa w pewnym stopniu no jednak zaskoczyć, ponieważ im uczeni więcej zajmują się tym okresem, tym mamy coraz więcej niejasności, coraz więcej pytań. Do tej pory było niejednokrotnie tak, że w opracowaniach poświęconych miejscowości czy wzmiankach podawano niektóre rzeczy dosyć tak ogólnikowo, nie wyjaśniając, nie szukając dogłębnie. Natomiast w ostatnich latach, dzięki tutaj przede wszystkim wsparciu pani wójt, prowadzimy dosyć zakrojone na szeroką skalę badania archiwalne, jeśli chodzi o miejscowość Danków. Przede wszystkim w kraju, ale udało się także nieco sięgnąć do zasobów archiwalnych za granicą. I cóż, moi Państwo, dziś wiemy, a jakie mamy jeszcze właśnie pytania, jakie niejasności. Pierwsza rzecz to jeśli chodzi o wspomniany pierwotny kościół. Ten kościół, o którym wspominał pan profesor, że jest czy był kościołem drewnianym, że ten kościół znajdował się na obrzeżach miejscowości. O tym wspomina nam wizytacja kościoła z lat 60. XVII wieku. I co jest istotne, właśnie w tych latach 60. XVII wieku Danków posiadał dwa kościoły.
Posiadał tenże kościół drewniany, kościół znajdujący się na obrzeżach miejscowości, w złym stanie technicznym, kościół, który określa się jako świątynia parafialna z patronem, a więc ze świętym Stanisławem. Natomiast w tych latach 60. XVII wieku już stała ta świątynia, ale nie posiadała wtedy jeszcze konkretnego patrona, ponieważ właśnie imienia czy pod patronatem świętego Stanisława był ten kościół na obrzeżach. Natomiast wiemy, że kościół, w którym znajdujemy się w chwili obecnej, w latach 60. XVII wieku już stoi. Jest całkiem bogato wyposażony. Autor opisuje tejże lustracji poszczególne ołtarze, opisuje ołtarz główny, opisuje posadzkę, opisuje chór. Natomiast ten kościół opisany w latach 60. XVII wieku, on nie jest jeszcze świątynią konsekrowaną, o czym będziemy za chwileczkę, czy postaram się jeszcze uzupełnić. A więc w latach 60. XVII wieku mamy dwie świątynie. Najprawdopodobniej pierwotny kościół dankowski na obrzeżach, który jest w złym stanie technicznym. Ten kościół świętego Stanisława, znajdujący się na obrzeżach dzisiejszego Dankowa, najpewniej w latach 30., może nawet wcześniej, lata 20. XVIII wieku, znajdował się już w na tyle złym stanie technicznym, że został najpewniej rozebrany. I teraz co się dzieje na tym miejscu, na obrzeżach właśnie Dankowa? W połowie XVIII wieku, w kolejnych dokumentach kościelnych napotykamy na zapis, że powstała tam nowa świątynia drewniana pod wezwaniem już teraz nie świętego Stanisława, ale świętego Walentego. I teraz ta świątynia, która powstała przypuszczalnie w latach 30., 40., bo pierwszy zapis to bodaj 1744, ta świątynia drewniana pod wezwaniem świętego Walentego stała na obrzeżach miejscowości, na obrzeżach Dankowa, maksymalnie do roku 1830. Maksymalnie. Dlaczego? Z tego roku 1830 mamy informację, że kościół świętego Walentego, kościół na obrzeżach Dankowa został, może Państwa w jakimś stopniu zaskakiwać, no ale niekoniecznie, został po prostu przeniesiony. Czyli nastąpiła rozbiórka jego poszczególnych partii, no i takie, jakie były wtedy możliwości techniczne, no to one pozwoliły, żeby ten kościół przenieść. Gdzie ten kościół przeniesiono? Nie powiedzmy zbyt daleko, ale też no i nie zbyt blisko. Mianowicie przeniesiono do miejscowości Pątnów, do Pątnowa. Tam właśnie przeniesiono kościół dankowski pod wezwaniem świętego Walentego przed rokiem 1830. Zresztą w tym Pątnowie być może właśnie ta świątynia przetrwała aż do lat 20. XX stulecia, bo wtedy powstaje, jak podają opracowania, kościół murowany z pewnymi elementami XVIII-wiecznymi, więc być może to jest znowuż bardzo ważny element do badań, popisu dla osób zajmujących się tego typu kwestiami, czy czasem te pozostałości kościoła XVIII-wiecznego w Pątnowie, czy czasem właśnie nie są związane z tym kościołem dankowskim świętego Walentego. To pokrótce na temat tej pierwotnej świątyni, tej świątyni drewnianej, tej znajdującej się na obrzeżach miejscowości, najpierw kościoła świętego właśnie Stanisława, potem kościoła świętego Walentego. Wiemy, że jeszcze znajdował się właśnie wtedy, w XVIII wieku, przy kościele świętego Walentego, a więc najpewniej i przy pierwotnym kościele świętego Stanisława, znajdował się cmentarz. I ten cmentarz znajdował się tam, gdzie dzisiaj państwo, znowuż parafia, posiada właśnie cmentarz, a więc dwukrotnie przed rokiem 1830 funkcjonował tam cmentarz i po roku 1830 nowy cmentarz przeniesiony tutaj z tego miejsca na miejsce współczesne, a więc to drugi cmentarz dankowski. Mieliśmy w sumie także nie tylko dwa kościoły, ale dwa cmentarze. Co z kwestią drugą, czyli kościoła, w którym znajdujemy się właśnie dzisiaj? Tego miejsca. Mamy pierwszą taką wzmiankę z roku 1614, że odbywa się tutaj właśnie w Dankowie ślub przedstawicielki rodu Warszyckich z Gabrielem Tarnowskim. Więc być może w tym 1614 znajdowała się wtedy już w tym miejscu kaplica zamkowa czy kaplica dworska, ponieważ wiemy, że znajdowała się tutaj określona rezydencja właścicieli tego klucza majątkowego.
I teraz, co dzieje się dalej, co jest niezwykle istotne. W 1615 roku umiera współwłaściciel. Do tej pory podawano to niejednokrotnie, że zmarły Andrzej Warszycki, że był właścicielem. On był współwłaścicielem wraz ze swoim bratem Stanisławem i pamiątką po Andrzeju Warszyckim i jego żonie Katarzynie, proszę teraz właśnie o zerknięcie na prawo, gdzie macie Państwo nagrobek przedstawiający Andrzeja Warszyckiego i jego małżonkę Katarzynę z Rokszyc Warszycką. I tyle wiemy. Dlatego wspomniałem, że mamy bardzo dużo pytań i niejasności. Nie wiemy, moi drodzy, czy aby na pewno właśnie albo w tymże miejscu, czy no troszeczkę poniżej tegoż nagrobka, czy znajduje się tam właśnie grób, czy znajduje się krypta, gdzie jest pochowany Andrzej Warszycki. Tego nie wiemy. Tu są potrzebne kolejne badania. Nie wiemy także, gdzie jest pochowana właśnie naprzeciwko klęcząca małżonka Katarzyna z Rokszyc-Warszycka. Być może właśnie tutaj w kościele dankowskim. Być może w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie ufundowała klasztor. Być może obydwoje małżonkowie właśnie są pochowani w tym kościele dankowskim, ale nie w miejscu tegoż widocznego nagrobka, tylko w krypcie, jedynej murowanej krypcie, o której wiemy, że w kościele dankowskim znajduje się. Czyli teraz z kolei proszę spojrzeć w moją lewą, Państwa prawą stronę, tu gdzie znajduje się prezbiterium, przed ołtarzem głównym mamy opisaną kryptę murowaną, gdzie wspomina się właśnie w XIX wieku, że jest jeden duży, murowany grób sklepiony, gdzie właśnie odbywają się te pochówki, gdzie były realizowane z pewnością od co najmniej początku XVIII wieku. To, co podają nam źródła, a więc, że właśnie ta krypta, jeśli jest w kościele dankowskim, duża, obszerna, murowana krypta, znajduje się w miejscu prezbiterium naprzeciwko ołtarza głównego. Kto został tam pochowany i dokładnie w jakim miejscu? W tejże krypcie, która znajduje się za mną, czy powiedzmy właśnie poniżej, chociażby została pochowana Anna Ponińska, jedna z dwóch małżonek, pierwsza małżonka Antoniego Ponińskiego, pochowana w roku 1733. I teraz źródła podają nam dokładną informację, gdzie jest pochowana. Otóż Anna Ponińska Została w tym 1733 roku, według źródeł, pochowana tuż przed, więc ja może troszeczkę się obrócę, żebym mógł to Państwu ładniej pokazać, przed ołtarzem głównym, ale bliżej wejścia do zakrystii. Więc tutaj ksiądz proboszcz może nam powiedzieć więcej, że chyba jest to tradycyjne wejście, prawda, do zakrystii, innego raczej się spodziewać nie możemy. Więc w tym miejscu, gdzie ksiądz proboszcz, inne osoby duchowne, ministranci wchodzą, wychodzą, Państwo czasami przechodziliście, to mam prośbę, wspomnijcie czasem Annę Ponińską. Dlaczego jest pochowana w takim miejscu, może Państwa zaskoczyć w przejściu tam, gdzie ktoś chodzi, depcze. Wydawałoby się nam, że to powinno być gdzieś dalej. Otóż, moi Państwo, no nic bardziej mylnego. Osoby te o określonym znaczeniu w dawnych czasach uważały, że za życia, o ile posiadały określoną pozycję, majątek, prestiż, to właśnie po śmierci, chcąc pokazać pewną swoją uległość, pokorę, takie poczucie, że wszystko przemija, bardzo często przy wejściu do kościoła, czy chociażby jak właśnie w przypadku Dankowa przy wejściu do zakrystii została pochowana Anna Ponińska. Czy dziś od tego czasu pochówku, czy znajduje się cały czas właśnie w tejże krypcie, czy znajdują się inne osoby, to znowuż tylko i wyłącznie konkretne badania już materialne, archeologiczne mogą nam odpowiedzieć, czy w tejże właśnie krypcie znajduje się jeszcze większa, mniejsza ilość tychże pochówków. Wiemy jedno na podstawie źródeł, że o ile kościół dankowski był rabowany, to znaczy te rzeczy cenniejsze związane ze srebrem, ze złotem, z uroczystością, tutaj uroczystościami odprawianymi, to nigdy nie było jakiegoś włamania, bezczeszczenia krypt. Więc no najprawdopodobniej one zachowały się najprawdopodobniej w takim stanie, w jakim wyglądały, kiedy miały miejsce ostatnie pochówki, najpewniej u schyłku XVIII wieku. Natomiast poza właśnie tymiż pochówkami, poza kryptami, co jest istotne, ten kościół, który wiemy, że jest w latach 60. XVII wieku, ten kościół został konsekrowany troszeczkę później, dopiero w roku 1675. I od tamtego czasu właśnie ten kościół, w którym znajdujemy się, nosił już wtedy to imię, bo patronat posiadał świętego Stanisława, był już w pełni kościołem parafialnym, natomiast najpewniej kościół opisany w latach 60. XVII wieku, na przełomie stuleci, na pewno popadał w coraz większe zapomnienie, czy w końcu został prawdopodobnie rozebrany. Natomiast obok aktualnego kościoła, właśnie miejsca, w którym znajdujemy się, Jeszcze do lat 30. XIX wieku, czyli bardzo długo jeszcze po czasach warszyckich, po XVII wieku, po czasach ponińskich, po XVIII wieku, jeszcze znajdował się cmentarz. Cmentarz przy kościele znajdował się bardzo długo. Znajdował się do końca, co najmniej końca lat 20., początku lat 30. I wtedy wiemy, że kościół był już, czy cmentarz przy kościele był przepełniony i należało ten cmentarz zamknąć. Ten cmentarz się zamyka i właśnie powstaje nowy cmentarz w miejscu notabene wspomnianego starego cmentarza, czyli na obrzeżach miejscowości, tam gdzie funkcjonował wcześniej kościół świętego Walentego, a wcześniej jeszcze kościół świętego Stanisława. A więc wiemy na pewno, że kościół konsekrowany w danym roku, kiedy został wybudowany, cały czas jeszcze to wymaga skrupulatnych badań. Ta data podawana 1650 jest datą tylko i wyłącznie umowną. Nie wiemy właśnie, jaka jest zawartość, jaki jest skład tutaj, kto znajduje się na pewno w kryptach, które znajdują się pod kościołem, przynajmniej w tej jednej dużej murowanej krypcie aktualnego kościoła świętego Stanisława. Również położenie tegoż kościoła, jakichś pozostałości ewentualnie po drewnianym kościele na obrzeżach, czy kościele świętego Stanisława, czy kościele potem świętego Walentego, są bardzo trudne do zbadania, dlatego że w tej chwili całe to miejsce znajduje się bezpośrednio pod cmentarzem, cały czas używanym cmentarzem grzebalnym. Ale być może też niekoniecznie musimy w 100% twierdzić, że na pewno to rozwiązanie za miejscowością znajdowało się tylko i wyłącznie w tamtym miejscu. Być może jakieś formy zagospodarowania znajdowały się także bliżej aktualnego kościoła świętego Stanisława. A więc tych pytań i tych swego rodzaju jeszcze zagadek mamy bardzo dużo. I to może dlatego też należy o tym pamiętać, że właśnie świątynie, które posiadają te kilkaset lat swojej tradycji, swojego funkcjonowania, kryją, kryły i zapewne kryć będą jeszcze niejedną tajemnicę. I ja tutaj życzę oczywiście nam zebranym, osobom już dojrzałym, ale także zwłaszcza zebranej licznie dzieci i młodzieży życzę, a prawdę powiedziawszy, to wam niesamowicie zazdroszczę, ponieważ pewnie my odkryjemy jeszcze jakąś tajemnicę związaną z Dankowem, z miejscowością, z historią, z kościołem, Ale wy, jako osoby troszkę starsze, jako osoby dojrzałe, zapewne także przed wami jeszcze też będziecie obserwowali, kiedy historycy, badacze wpadną na trop jeszcze jakichś ciekawostek. Więc życzę wam, żebyście kiedyś tam właśnie wspomnieli, że byliście w tym miejscu, że pamiętacie tą rocznicę, że pamiętacie, ile było, ile historycy, badacze zadawali sobie pytań, a co udało się jeszcze za waszego, życzę wam długiego, szczęśliwego, bogatego życia, co jeszcze udało się badaczom odnaleźć, wyświetlić dla promocji waszego regionu, waszej miejscowości i oczywiście dla promocji samej parafii. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo panu doktorowi Andrzejowi Kobusowi i pozostajemy nadal w XVII wieku. Do tej pory.